Halo, cześć, witajcie z tej strony Ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a i słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o mega fajnym kolabie, jak już zresztą widzieliście na pewno w tytule, czy w miniaturce, słuchajcie, chodzi o fasolki w Fortnite'cie i oczywiście o wszystkim opowiem wam w dzisiejszej naprawdę mega szybkiej gierce. Strasznie szybki był ten odcinek, ale myślę, że tak na niedzielny poranek na pewno wystarczy. Tak czy inaczej, słuchajcie, zróbmy sobie przed samym odcinkiem przegląd sklepu, ponieważ nie tylko o jednym kolabie pogadamy, ale dzisiaj też, słuchajcie, wyszedł skin kolejnego twórcy w Fortnite, także mam nadzieję, że skinek się spodoba. No, znaczy nie robiłem go ja, ale mi się mega podoba, więc mam nadzieję, że wam też. No i oczywiście, jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy Ewronu i słuchajcie, zobaczcie, co dzisiaj w sklepie ciekawego mamy. Mamy skin Chiki. Chica, czyli streamerka na Twitchu, chyba z tego co wiem z Puerto Rico, no nie? Generalnie skinek bardzo fajny, 5 styli, z taką jakby, zresztą ja go mam, bo dostaliśmy go od Epica, więc mogę wam pokazać tak bardziej tutaj ten, że jest taki normalny skinek. Mamy skinka w takiej kolorowej, w takim kolorowym płaszczyku oraz w płaszczyku niekolorowym. Możemy sobie jeszcze dać okulary oraz taką maskę. No ja, słuchajcie, wybrałem ten płaszczyk bez okularów. Wygląda, wydaje mi się, całkiem fajnie ten skinek, prawda? No wydaje się, że jest naprawdę jednym chyba z fajniejszych, jeżeli chodzi o jakby o ikony, no nie? W Fortnite, bo słuchajcie, sklep jest ogromny. Oprócz tego są kaczuszki. <laughs> Na, na, na. Nie no, kaczuszki, słuchajcie, top tier emotka, no powiedzmy sobie szczerze. Oprócz tego, oprócz Chiki mamy jeszcze jej kilofek, czyli taki po prostu, no taki kilof. W sensie kilof się jakoś niczym w sumie nie wyróżnia, no nie? No, jest po prostu kilofem, ale emotka i skinek jak najbardziej spoko. Oprócz tego, słuchajcie, tutaj mamy Tsuki, mamy Operation Black Tabby, czyli taki kotek po prostu, chyba 4 style też ma. Czym się on różni? On się różni wizją. On się różni maską, okej, Boże. Czy on się różni po prostu tym, co ma na masce? No taki skinek okej, można by powiedzieć. No słuchajcie, tutaj mamy Scarlet Witch, no to jest mocny skinek. Mamy Master Chefa, mamy, słuchajcie, jakieś w ogóle skiny kolejne z Delta One. O mój Boże, jest tego strasznie dużo. Jeszcze są, słuchajcie, wszystkie skiny ze Star Warsów. No i to w sumie wszystkie kolaby, które były, więc strasznie duży sklep teraz. No ale oczywiście chyba największym highlightem dzisiaj jest Chica, czyli kolejna osoba, która dostała swojego skinka w grze. Całkiem ładny skinek. A już słuchajcie, was zapraszam dzisiaj na jedną mocną gierkę. Miłego oglądania. No, siemanko drodzy widzowie, witajcie w kolejnym odcinku, słuchajcie, no jak widzicie, Tilted jest dalej rozwalone, więc jest to niestety troszeczkę niefortunne, ale dzisiaj całkiem fajne wieści gdzieś tam sobie odkopałem w internecie, oczywiście też sobie zrobimy gierkę niedzielną, wiadomo jest jak jest, aczkolwiek słuchajcie, troszeczkę szukałbym jakiegoś odświeżenia może na kanale, może byśmy coś ruszyli z czymś nowym, może z jakimś fajnym formatem. Dajcie, słuchajcie, znać w komentarzu, ponieważ myślę, że tak 2 godziny po publikacji odcinka sobie wszystkie sugestie wasze wezmę, żeby może coś odświeżyć. Wiecie, mi się w Fortnite'a bardzo przyjemnie gra, w sensie tak wiecie, raz na 2 dni sobie zagrać jakąś fajną gierkę i wygrać, no to nie ukrywam, że jest coś fajnego, ale może jakiś byśmy ruszyli z jakimś formatem, no zobaczymy. Zobaczymy, jeżeli ktoś wpadnie na coś fajnego, to na pewno podlajkuje, czy tam podserduszkuje. Dzień dobry, kolego. Oj, kolega, widzę, że chyba będzie dedek. Ten LKM jest tak wolny teraz, czat, że to jest po prostu niesamowite, no nie? Jak ten LKM teraz potrafi być, słuchajcie, wolny. Oprócz tego, słuchajcie, Jest całkiem fajny newsik na dzisiaj, tylko chciałbym najpierw znaleźć tego typa. Wolałbym, żeby on jakoś mniej więcej mi bardzo nie uciekał. Tam w ogóle coś wybuchło. <laughs> Okej. Siema, dzień dobry, kolego, ja cię widzę. No naprawdę jeszcze masz HP? To nie jest tryb bez budowania, że tutaj jakby kef jest automatyczny, więc kolega tutaj ewidentnie... Ja mu wskoczę tak, siema. No kolego, niestety, ale mogę się wspinać, okej? Pewnie się tego nie spodziewałeś, ale mogę się wspinać. O mój Boże, ktoś biegnie. Siema, dzień dobry, witam. Czy ty mi naprawdę zabrałeś, typie, fraga? Cześć, dzień dobry. To jest bardzo niemiłe. Chciałbym mieć 3 fragi teraz, a nie 2. Tak czy inaczej, słuchajcie. Mam całkiem fajną rzecz gdzieś tam znalazłem, która u likerów na Twitterze gdzieś tam faktycznie wyciekła ostatnio, a chyba jeszcze nikt o tym nie powiedział, więc stwierdziłem, że to powiem przy okazji, przy takim chillowym niedzielnym odcinku, ponieważ słuchajcie, nie wiem, czy graliście kiedyś w Fall Guys. Jest to gierka na PC-ty i na PlayStation, chyba na Xboxie Fall Guys nie ma, z tego co wiem. No generalnie chodzi się takimi fasolkami, się przechodzi takie tory przeszkód. Myślę, że większość osób mniej więcej kojarzyła przynajmniej chociaż raz Fall Guys, czyli właśnie gierkę, gdzie fasolki sobie biegają, przechodzą tor przeszkód. Ja też na streamie dosyć często grałem w Fall Guys. No i słuchajcie, Fire Monkey, czyli jeden z właśnie z leakerów, w ogóle Ernest wrócił. Mega fajna informacja, że Ernest wrócił na YouTube'a, bo na pewno dodaje dużo na tym YouTubie. Słuchajcie, wyszła informacja, że Fall Guys ma kolaba z Fortnite'em. Ogólnie Fall Guys zostało stworzone przez studio nie Epic Games, jakieś tam inne studio i Epic Games całkowicie wykupiło tą grę, żeby właśnie Fall Guysy były nie dość, że na Epic Store, to też żeby po prostu jakoś tam pewnie rozwijać tą gierkę. No i Fire Monkey, słuchajcie, zobaczcie, znalazł, że w plikach gry jest tekst obok Fortnite'a właśnie odnośnie Fall Guysów, już w samej grze Fortnite, no nie? Więc jeżeli tutaj jest już, wiecie, Fall Guysy, a na pewno Epic by się nie musiał martwić o prawa autorskie, no bo to jest jednak teraz ich gra, no to możemy się spodziewać jakiegoś skina fasolek albo coś w tym stylu. To było w sumie ciekawe, bo jest kilka takich skinów memicznych, typu wiecie, jakiś... Czy ty, kolego, zasnąłeś? Prince Omaro. Na pewno jest dużo takich, wiecie, skinków, które gdzieś tam mniej więcej są troszeczkę memiczne, albo jakieś, wiecie, czy to jakiś kurczak, czy to jakiś po prostu pan, nie wiem, kaktus, czy coś. Więc śmiesznie by było zobaczyć właśnie takie fasolki z Fall Guysów w Fortnite. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mieli. No teraz, słuchajcie, mamy kolejnego skina. Właśnie szkoda, że nie ustawiłem tego skina, to w następnej grze sobie zagramy. Skina Chiki, no nie? Czyli wiecie, czyli tej streamerki. Ponieważ, no słuchajcie, kolejny skin gwiazd. Czekam na skin Ewrona albo skin Jacoba, no to byłoby na pewno ciekawe. Za te wszystkie czasy, jakie właśnie graliśmy, to fajnie by było, jakby ktoś z nas miał skinka, no nie? No może zobaczymy, może kiedyś. Na razie sobie polećmy tutaj. Widzę, że mamy tutaj nawet jakichś oponentów, którzy faktycznie... Proszę bardzo. No i co, kolego? No i po co we mnie spamujesz? A to Spider-Man, Boże. Jeden z chyba fajniejszych kolabów, no nie? Spider-Man i rękawice Spidermana. Cóż za po prostu piękne rzeczy. Nie trafiłem w chłopa. Chłop sobie chciał okno zrobić, Boże, so cute. O, chciałbym teraz tak zlutować sobie rękawice i polecieć. No to by było coś pięknego, no nie?
Ale tutaj widzę, że jakaś gigantyczna wojna na stacji benzynowej. Czy chłop naprawdę jeden podskoczył? Cześć, to chyba jakieś easy fragi, nie? Jak najbardziej. Prawdopodobnie aktorzy, nie? Jak tak walczyli <laughs> niezbyt zawzięcie, to prawdopodobnie walka dwóch aktorów. Z szybszym samochodem to jakoś tak od razu przyjemniej, no nie? Przepraszam, kolego, czy ty mógłbyś się odwrócić? Dziękuję. O mój Boże, skończyło mi się ammo. Koleś na szczęście jest tak nieogarnięty. <laughs> Jezu, Katiex, naprawdę to było dosyć słabe. Chłop w ogóle, Jezu, ile tu jest złotych rzeczy, co się dzieje w ogóle? Czy chłop naprawdę do mnie strzela ze statku? Ja nie mogę. Przecież jak na trybie bez budowania, wiecie, jak się tylko z auga po prostu strzela do ludzi. Ty, chłop normalnie, gdybym miał ammo, to chłop by normalnie padł. To było coś pięknego. Tutaj jest rift jeszcze, tutaj już rifta nie ma, no nie? To jest ten problem. Wezmę sobie jednego tego. Nie, nie chcę string, chcę kombata. O, fantastycznie. Tu jest kolejny, ale to chyba nie jest ten z tego. Dzień dobry. O mój Boże, kolego, no zielony shotgun, okej? Zielony shotgun. Jezu, czołg. Naprawdę czołg. Nie, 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 nie bij mnie, proszę. Wejdę sobie do ciebie, wejdę sobie. Hejeczka, dzień dobry. O, koleś nawet wyskoczył, zdążył, proszę bardzo. Star Warsowy kolega, nie ma problemu. Wysiadaj z tego czołgu, ten czołg jest mój, okej? A kto to sobie tutaj idzie do wody? Chłop się chyba zorientował, że jestem. Zbudował sobie ścianę. O mój Boże, kolego. Okej, teraz przynajmniej widzowie mi powiedzieli, że aktorzy mogą być anonimowi, okej? Faktycznie zauważyłem, że aktorzy mogą być anonimowi i to był jeden z nich, no nie? Strasznie szybka gierka, bo już mamy top 10. Ja mam super do 10 fragów. Fajnie było skończyć jakoś fajnie tą gierkę. Strasznie szybka, no nie? Strasznie szybka gierka dzisiaj. Miejscówka, która dosłownie ma strefę na tym wielkim balonie. Jedyne co mam teraz w tych gierkach takie myśli turniejowe, jednak ja strasznie, słuchajcie, lubię grać turnieje. Co prawda, wiecie, te wszystkie FNCS-y, jeżeli chodzi o tryb budowania i jakby ogólnie, wiecie, o sam fakt budowania, jak ludzie teraz trenują, wiecie, po 10 godzin dziennie, żeby być pro, no to już jest ciężko, no ja już jest na pewno ciężko, aczkolwiek jeżeli by kiedyś były FNCS-y bez budowania, to słuchajcie, gwarantuję, że będziemy w nich startować, no nie? No na pewno byśmy startowali z Jacobem i z Setim, no bo Teamek mocno, czwarty w Europie, no nie? No to kurczę, to jest już naprawdę mocny składzior. No tylko tak jak mówię, żeby były w ogóle mistrzostwa w... Kolego, posłuchaj mnie, ty już jak tam kampiłeś na górze, to sobie kamp, ja sobie przeładuję pompkę, mogę sobie przejść do ciebie. Kolega już jak się... Ty, nie widziałem, myślałem, że on kampi normalnie. Czy ty już użyłeś Shockwave'a, żeby mnie dojechać, czy żeby uciec? Nie, on rzucił... A on rzucił chyba we mnie tego Shockwave'a, żebym spadł. Naprawdę? Nie, nie wiem, co on robi. Nie, on normalnie chce mnie dojeżdżać, tylko czemu on to jakoś tak dziwnie robi Shockwave'ami? W sensie chłop ma high ground, po czym używa Shockwave'a, żeby sobie podlecieć gdzieś? Nie, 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 kolego, tak to nie robimy. No, ja tak też nie chciałem zrobić. Przynajmniej znalazłem sobie tutaj shield kega, więc jest git, możemy sobie wziąć to i zaraz sobie polecimy dalej.
Czy jesteśmy gotowi do lotu? Jak najbardziej. Lecimy. Słyszałem tutaj gdzieś walkę, tylko nie wiem, czy ta walka jest jeszcze tutaj w tej kawernie, w tej jaskini, czy też nie. Tu widzę, że... Znaczy, tu widzę, że boss w ogóle sobie siedzi. Chilluje bombę. O jest, proszę bardzo. Czyli jednak, proszę bardzo, miałem rację. Siemka, dzień dobry. <laughs> No, proszę bardzo. Jestem kolesia wyjaśniłem jednym strzałem. Unfortunate sytuacja. Ej, tutaj jeszcze gry chyba nie kończyłem, nie? Żeby, o mój Boże, wy nie przestaliście walczyć! Ty chłop wyszedł sobie z jakiegoś build fightu i sobie tak biegł normalnie na chillku. To myślałem, że już tylko jeden został, a tutaj normalnie to zostali wszyscy. Dobra, wyjaśniam to lobby. Wyjaśniam to lobby do końca. Mam nadzieję, że koleś mi pozwoli sobie dużą potę wypić. Ta, on mi się zabudowuje, ale on jakoś tak chilluje sobie chyba. Ewidentnie bombkę. Dobra, użyjemy sobie tego, użyjemy sobie meda. Med się na pewno przyda, żeby się wyleczyć do końca. Koleś jetpackiem mi wyleciał. Niestety jetpacka nie mam, więc ciężko będzie go gonić. Tutaj mamy kilka rzeczy. Czy on dalej tam chodzi? Dobra, przejdźmy sobie tędy. On jakoś wzleciał tutaj, no nie? Czy to jest w ogóle wyjście? Tu nie ma wyjścia. Znaczy może tędy sobie technicznie przejść? On gdzieś tutaj łazi. Siema? On siedzi w wentylacji. Ja tak myślę, co to za jakieś kroki, no nie? Jakby takie, wiecie. Ja nawet, czat, ja nawet nie wiem, gdzie ta wentylacja prowadzi. To ja tu jestem pierwszy raz. Złota lama tu w ogóle sobie chilluje. Cześć, dzień dobry. Ty, odkryłem jakieś zakątki tej miejscówki. O mój Boże, to ja tu nigdy nie byłem. I to jest 1 na 1 już. I to jest już 1 na 1, słuchajcie. Szczerze, to strefa gigantyczna, no nie jak na 1 na 1, bo teraz znaleźć tutaj jednego oponenta, patrząc, o proszę bardzo, jednak nie jest tak <laughs> ciężko, bo koleś po prostu sobie jeździ, czy ty jeździ sobie trakiem, nie? Czy jedzie po dropa? Nie mam pojęcia, gdzie on jedzie, on chyba jedzie po dropa. Cześć kolego, nie wysiadł. O mój Boże, on się chce ze mną bić, ty, no nie ma problemu. Tylko ta ciężarówka troszeczkę w moich budowlach <laughs> troszeczkę może przeszkadzać. Nie zabudowuj się cały, proszę. Nie jesteś tu zabudowany, nie? Dobra, fantastycznie. Dobra. Oj, kolego, unlucky sytuacja, bo ja sobie mogę... O Jezu, naprawdę? Dobra, podmienimy sobie tutaj absolutnie wszystko. Możemy sobie go na spokojnie skolapsować, myślę. Siema, dzień dobry. Dostałeś, oj, to dostałeś bardzo. Dobra. Kolego, nie zabudowuj się już nie zabudowuj się metalem. Czy on się naprawdę zabudował cały metalem? Tutaj chyba nie, tutaj też. Czego mogę jakoś skolapsować? Wydaje mi się, że nie, no nie mogę go skolapsować, on się trzyma. Naprawdę nawet spód sobie podmieniłem. Ja mogę chyba daszek? Zrobiłem mu chyba daszek, no nie? Tak mi się wydaje. Tam sobie teraz go rozwalił, dobra, no spokojnie sobie tutaj przerobię sobie podłogę. O, jest tylko kolego unlucky. Nara! No i proszę bardzo, Jezu, jeszcze pośmiertną ścianę wstawił. No dobra, czat. Tak czy inaczej mam nadzieję, że taki mały, króciutki odcinek niedzielny wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w grze, subskrypcji, dzwoneczku. No i my widzimy się w kolejnych odcinkach na YouTubie. Trzymajcie się, nara!